If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, siema, cześć, witajcie, ja jestem KUbSon, a w dzisiejszym odcinku sobie zrobimy opening Big Boxa oraz Bra-, e, Mega Boxa e, oraz jeszcze mam jeden nagrany filmik, który zobaczycie tak mniej więcej w środku odcinka, e, gdzie otwierałem właśnie Mega Boxa, Big Boxa oraz Brawl Boxa z Wojtkiem, czyli ziemniaczkiem kropka p l, ziemnior kropka p l oraz z Oskarem, którzy do mnie przyjechali. E, I jak możecie też zauważyć, wbiłem sobie Mortisa na dwudziestą rangę przez te, e, kilka dni, które nagrywałem. I tak, udało Wam się wbić dziesięć łapek pod ostatnim filmem, kiedy wbijałem Franka na dwudziestą rangę, więc teraz odcinki się będą pojawiały regularnie co dwa dni, więc naprawdę wyczekujcie i zostawcie łapeczkę w górę oraz subika. No i co? E, sobie za-, zac-, zaczynamy już na zostawiać, e, za-, zagrać. I pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz skomentowaniu tego filmu dla zasięgu. E, a ja Was już zapraszam, e, do oglądania i sobie co, gramy. Tak gdzieś w połowie odcinka puszczam ten filmik właśnie, który nagrywałem z, to jest taki półtora minutowy, z ziem-, ziemniaczkiem kropka p l oraz Oskarem. Ym, no, może coś trafiliśmy, może postać, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, zobaczycie sami. Bo tam otwieraliśmy właśnie Mega Boxa, Big Boxa oraz Bra-, Brawl Boxa, więc każdy typ skrzynek. Yy, I kolejny odcinek właśnie będzie tak samo jak prosiliście, jak zrobić taką miniaturkę, jak właśnie robię, bo kilka osób się pytało. Yy, a teraz właśnie ten osiem bit nas tutaj chce pokonać. Ja mam już trzy Power Cubesy i będę chyba na nich skakał. Tak, skaczę na nich. Udało się. Oj, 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 oj. Dawaj tego El Primo robimy. Robimy tego El Primo. Dobra, udało się. Uff. Ale kozak. O nie, Daryl tutaj leci na mnie. Aj, druga, e, pozycja. No ale okej, i plus siedem pucharków. Dzisiaj sobie właśnie, ym, tym Edgarem zagramy, ym, bo jeszcze mam, y, jeszcze go nie mam na piętnastej randze, a właśnie chcę. I moim takim postanowieniem noworocznym właśnie, może już nie takim noworocznym, może już nowy rok jest dawno, ym, żeby po prostu każdą postać mieć na dwudziestej randze. To jest nie aż takie trudne do zrobienia, bo już mam chyba tam dwanaście postaci na dwudzie-, na dwudziestej randze, coś takiego.
No, jeszcze właśnie ostatnio Mortisa wbiłem. No. Ten, aj, ten Luma takiego aima. No dobra. Minus dwa. Na razie się nie zrażajmy. Już prawie mam trzynaście i pół tysiąca pucharków, więc to jest naprawdę wyczyn, mi się wydaje. No chociaż dla mnie, bo wiem, że tam są jakieś koksy, prosy, co mają po trzydzieści tysięcy, na przykład tak jak V C R. No ale to, to trzeba, wiecie, już grać tak profesjonalnie bardziej. No okej, udało się. Mamy już dwa Power Cubesy z tą skrzyneczką i ulta, więc to jest super. I sobie zbierzemy te skrzynki właśnie ze środka. Oho, tam też jest Edgar właśnie w prawym dolnym rogu. Na midzie, czyli na środku. Yy, I sobie myślę, że po tej gierce otworzymy yy, Big Boxa. Yy, właśnie z, za yy, to są chyba gwiezdne punkty, tak? Yy, jak mogliście pewnie, jak, jak gracie w Brawl Stars, to pewnie wiecie, że dzisiaj się skończył sezon yy, i dostawaliśmy punkty za yy, właśnie yy, postacie powyżej yy, dwudziestej rangi, albo za yy, punkty powyżej dwudziestej rangi. Jakoś tak. O nie, to jest ta Golet. I mi się właśnie udało tam chyba, yy, właśnie chyba tyle, ile mam punktów, tam dwa tysiące coś. Mam dwa tysiące trzysta dwadzieścia, chyba tak. Ja mam tutaj właśnie na Edgarze siedem Power Cubesów, więc to jest naprawdę fajne rozwiązanie. I mam tutaj teraz y, ulta. I w sumie tę, tą, tą y, spróbuję dojechać. Dobra, udało się tą. O Jezu, nie. Uff, ha, ha, ale miałem bardzo biało. Takie miałem mało H P, miałem, nie wiem, ze, ze sto, może czterdzieści. Ale to jest ten Edgar. Ja mam jedenaście Power Cubesów, więc jak to wygram? Nawet gdybym miał yy, bardzo przypał, bo zaraz mi się naładuje yy, ult. No, Edgarze, wyjdziesz stąd, czy ja mam się serio dojechać? Okej, udało mi się, więc jakby coś, to już jestem na wygranej pozycji. I będzie plus dziesięć pucharków, czyli może już będzie dwunasta ranka, tam za bardzo nie patrzyłem. A tu jest ten Edgar. Ha, siema byku. No to zaraz będziemy mieli plus dziesięć, on to jest, musi w krzaczkach być i zaraz pewnie skoczy na mnie. Tak, skoczy zaraz na mnie na sto procent.
Udało się wygrać, naprawdę, kozak. I jest chyba już dwunasta ranga, o ile się nie mylę. Tak, jest dwunasta ranga. I muszę jeszcze yy, sześć razy wygrać z Edgara, żeby mieć właśnie plus pięćset yy, pucha, yy, tych żetonów, żeby mieć dużą skrzynkę. Może się dzisiaj uda jeszcze. Ale sobie teraz otworzymy. Mm, tak, to jest dwa tysiące, to się uda jeszcze to zrobić. Uwaga. Big box. Czy coś będzie? trzy, ok. dwa. A, i nie świeci się, czyli tylko punkty mocy są. Oj, megaboxa jeszcze nie otwieramy, spokojnie. Yy, to sobie zagramy jeszcze ze dwie gierki i wam puszczę ten filmik, który właśnie nagrywałem yy, z Wojtkiem i Oskarem. I powiem, że, te, że coś trafiliśmy. Ale nie będę spoilerował, co, co trafiliśmy i w jakiej skrzynce, żebyście oglądali na, na pewno. I pamiętajcie także o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapeczce w górze oraz komentarzu dla zasięgu, to mnie naprawdę motywuje do następnych y, odcinków. No ale teraz sobie już gramy. To jest Surge. My zaraz będzie chciał strzelać. Y, ja, ja nie wiem, kto tam wszedł w te lewe górne krzaki. Mm. Tu jest Lu. Są dwa Lu. Dobra, udało się. Udało się tak zrobić. A nie, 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 nie. Jak? Jak mnie ten Lu porobił? Ja myślałem, nie, myślałem, że to na, na spokojnie z nim wygram. No ale dobra, to teraz wam pokazuję ten filmik. Siema, siema, z tej strony KUbSon, a dzisiaj sobie zrobimy wielki opening trzech skrzyneczek, a ze mną jest Wojtas Lisu Flisu, normalnie ziemnior kropka p l
Ziemniaczek P L, siemaneczko, mordeczki.
oraz Oskar, przywitaj się.
Cześć.
No, Oskar się przywitał, Wojtas się przywitał i robimy dzisiaj opening skrzyneczek. Zaczniemy sobie od Brawl Boxa. Oskar, Oskar, otwieraj. No, niestety nie ma żadnej postaci nowej. Tu do Dynamike'a oraz Gale'a. Ma, y, Big Box dla Wojtasa. Wojtas otwiera. Trzy, dwa, nie ma nic.
No, trzy. A, nic nie ma nic.
I otwieramy teraz Megaboxa. Wszyscy wspólnymi siłami.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Sześć!
Sześć!
Mamy sześć! Dobra.
Jest gadżet. Star, Star, Star Powera od razu nie ma, mówię. Albo postać. Czekaj. I na trzy, cztery klikniemy jedynkę. Raz jeszcze kliknij. I na trzy, cztery.
Dobra.
Wszyscy.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Aj, gadżet do Broka.
Gadżet do Broka. Super. Teraz, teraz Brok może skakać przez ściany, dając pięćset punktów obrażeń.
Czekaj,
Super. I sobie zaraz go przetestujemy.
Dobra, już sobie zobaczyliście ten filmik i jak widzieliście, trafiłem gadżet do Brocka, więc sobie od razu go przetestujemy. E, trafiłem właśnie gadżet, który zadaje pięćset e, punktów obrażeń, kiedy się go użyje w pobliżu przeciwnika oraz także, że można nim skakać przez ścianę, tak samo jak Star Powerem do Dynamike'a. Tylko e, gadżet jest jakby e, z możliwością wyczerpania. Tylko trzy razy można go użyć. Zaraz wam, zaraz wam to zaprezentuję. Tylko sobie jakieś power cubesy zdobędziemy. I ja mam bardzo naprawdę fajny pomysł na challenge w właśnie Brawl Stars, który wam na razie nie będę zdradzał. Taki fajny. I tutaj wam właśnie to zaprezentuję, jak, jak ten gadżet działa. Biegniemy, biegniemy, ktoś nas goni, strzelamy się z nim i nagle robimy tak, siup i przeskakujemy o trzy kratki i lecimy dalej. Więc to jest naprawdę fajne, fa- fajne urozmaicenie. I troszkę mi się wydaje, że Brawl Stars jest taką grą pay to win, czyli płacisz, wygrywasz. Bo jeżeli płacisz, to masz megaboxy, jeżeli masz megaboxy, trafiasz rzeczy, jeżeli masz rzeczy, to jest po prostu ci łatwiej wygrywać. No i to tak działa. Jak właśnie mówiłem, kolejny odcinek będzie jak, jak zrobić miniaturki, takie właśnie jak ja robię. Bo też właśnie się kilka osób w komentarzach pytało, jak robię, w czym robię i czy zrobię taki odcinek na przykład. Aj, nie udało się. Ale jest piąte miejsce, czyli nie ma na e, pucharków na minus, tylko są na plus dwa. I myślę, że kolejna postać, którą będziemy wbijać, to jest albo Nita, albo Brock właśnie. Bo na Nicie mam chyba gadżet, tak? Mam gadżet, który pozwala miśkowi Nity, czyli ten ult, e, jakby e, za zastunować, czyli zatrzymać przeciwnika, którego właśnie ten misiek uderzy e, na, na tam półtorej sekundy chyba to jest. Tak, tak, tak. I teraz jak będę właśnie miał w tych skrzynkach albo sześć, albo właśnie będzie mi się świeciła jedynka, oj, to po prostu wiem, że albo, albo gadżet, albo postać to jest. Po prostu nie, no nie ma innej możliwości. Bo, bo mam wszystkie star powery, yy, a postaci nie mam wszystkich jeszcze. Tutaj ten osiem bit mnie, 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 mnie coś próbuje dziabnąć. Dobra, spróbujemy sobie się steamować z tym. Ojej, jej. Miś.
Ajajaj, nie udało się niestety. Trzecie miejsce i mnie jeszcze Bi porobiła, no. No okej, no niestety się nie udało. Teraz sobie na koniec jeszcze odcinka otworzymy właśnie Megaboxa, kupujemy sobie. Jak będzie sześć, to ja naprawdę będę tak niesamowicie ucieszony, ale pewnie będzie pięć, to jest moje szczęście. sześć! Udało się! Jest! Postać albo gadżet. Czy będą dwa gadżety, czy będzie postać? Ja tak chcę Amber, naprawdę, to jest moja wymarzona postać. Do Mortisa i uwaga, do Nani i się, e, świeci się jedynka. Uwaga, co to będzie? Gadżet do Tary, która widzi właśnie przeciwników przez cztery sekundy e, w krzakach. No dobra, to sobie pewnie kolejny odcinek właśnie zagramy Tarą, ale na dzisiaj to się z wami będę już żegnał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapeczce w górze oraz zostawieniu komentarza dla zasięgu tego filmu. A ja sobie tutaj jeszcze szukam Tary. No, gdzie jest Tara? Tutaj jest Tara. Macie gadżet. No i co? Do zobaczenia, cześć.